Cześć wszystkim, z tej strony Adam. Dzisiaj dla Was pokażę, jak mi nie poszedł update płyty głównej. Jest to płyta główna Asusa P osiem Z siedemdziesiąt siedem V L X dwa. Obsługuje Sandy Bridge, Ivy Bridge, yy, procesor teraz to jest i trójka, ale mam, jak wiecie, i, i siódemkę. Tak, Krzyś, pomagasz dla tata nagrywać. Słuchajcie, nie ukrywam, to miał być tylko film, jak łatwo zrobić update płyty głównej Asusa. Pomimo, że było successful, płyta już nigdy nie wstała. Oczywiście w dalszej części filmu będzie kontynuacja, jak tą płytę uzdrowimy, ale już niestety, jak widzicie, musiała zostać wyjęta z komputera, choć się okazało, że niekoniecznie. Niemniej zapraszam do oglądnięcia fajnego filmu i ktoś, kto zastanawia się nad próbą update'u BIOSu, na pewno weźmie kilka, że tak powiem, ciekawych pomysłów, jak to zrobić dobrze na podstawie mojego filmu. Zapraszam. Tak, Krzysiu, lecimy. Dobrze, nasza płyta to jest P osiem Z siedemdziesiąt siedem V L X dwa. Mój BIOS to jest praktycznie najstarszy, drugi od pierwszego, zero czterysta trzy. Walimy z najnowszym, bo zobaczcie, sporo rzeczy fajnych. Głównie chodzi mi tutaj Enhanced Compatibility są P C Device. No i też do nowych procesorów, a w tej płycie siedzi najlepszy, jaki może być, czyli i siedem trzydzieści siedem siedemdziesiąt K. Także jak już wiemy, jest jaka nasza płyta, pobierz. Klikamy, tutaj mi pobrało. Yy, cóż, wyodrębnij wszystkie, wiadomo, rozpakowujemy to. Ok, i ten plik kopiuj, nagrywamy na dysk, oj, na pendrive'a. Jest jeden pliczek. Dobra. Co, restartujemy kompa. Restartujemy komputer, wchodzimy w BIOS. Uruchom ponownie. I zobaczymy, jak to pójdzie. No dawaj, dawaj. Nie będzie problemu w wejściu w BIOS, bo ta płyta właśnie, wiecie co, na tym BIOSie ma takich trochę dużo niedoróbek według mnie. I w niektórych płytach nie opłaca się robić update'u. O, właśnie się włączy, zanim się włączy. Choć dałem tylko restart, tak trochę dziwniej, wam powiem szczerze. Tak, Krzysiu. Może coś z tego będzie, może nie. Ech, co tu robimy? Advanced Mode, ok. Lecimy w Advanced Mode, gdzieś tu widziałem Flash Utility. I tak. Jest na dysku cap. Pierwszy, trzeci, dwudziesty piąty, czyli trzeci styczeń. Tak. Do you want to read this file? No.
Processing. No i jeżeli się uda wszystko, komp nam nie padnie, że tak powiem, a jeszcze robimy to na podkręconym procesorze. <laughs> Jak padnie, to trudno, będzie trzeba kostkę wypiąć i pojechać e, gdzieś tam do znajomego, kto po prostu by to nam sflaszował. Generalnie śmiechem, żartem ja oczywiście to wszystko dla was mówię. W ogóle widzicie, wersja BIOSu, jak mówiłem, zero czterysta trzy, model P osiem Z siedemdziesiąt siedem V L X dwa, czyli taki mocny, mocny kastrat P osiem Z siedemdziesiąt siedem. No i data BIOSu, jak widzicie, jest taka, no, jak tego BIOSu, czyli zero cztery zero trzy, czyli zero czterysta trzy. Powoli to idzie. Nagrywam dla was cały filmek po kolei, jak, jak to będzie, powiedzmy, wyglądało. Krzysiu, jak myślisz, uda się nam to zrobić, czy nie? No w tej chwili, czyli widzicie, tutaj pokazuję biosik, jaki jest, tutaj jaki ma być. No i płyta się zgadza, jak widzicie. No i data BIOSu będzie o, no to niecałe dwa lata młodsza, rok i trzy miesiące, ale to jest najnowszy BIOS. Processing update successfully, system will be reset. No słuchajcie, no jeżeli tak to wygląda, no to bez przerywania filmu, bez lipy. Krzysiu, czekaj, coś nagrywamy. <laughs> Może nie zepsujemy i komputer się odpali jeszcze raz. Dobra, zrestartował się nam. Nic nie dotykam, kręcę monitor. Krzysiu, ruszy czy nie ruszy? Ruszy czy nie ruszy, to jest pytanie. Albo ruszy, albo nie ruszy. Dobra. No, słuchajcie, no musi chyba ruszyć, skoro successfully, no to kwestia tam chyba, że trzeba kmos wyczyścić czasem i taka jest potrzeba, choć nie powinno być tego, ale generalnie ta płyta jest taka trochę dla mnie, słuchajcie, dziwna, delikatnie mówiąc. Tak, Krzysiu. Może trzeba będzie kmos wyczyścić. Tak, Krzysztof, czy nie? Krzysztof, jak myślisz? Tak, ty nic nie myślisz, tak. Może coś ma się jeszcze zrobić, a może pendrive'a trzeba wyjąć? Nie, no pendrive to nie, słuchajcie, w niczym nie przeszkadza. No update BIOSu był zrobiony prawidłowo. No musi, musi system wystartować, nie ma bata. Tylko mówię, ta płyta czasami potrzebuje kilku takich dziwnych restartów. Naciskasz restart, ona wyłącza komputer i się zaraz włącza. Nie wiem dlaczego, no tak po prostu tak działa, choć inne płyty. Wiecie co, ja chyba muszę jednak tą kmosa wyczyścić. Tak, Krzysiu, tak, trzeba chyba wyczyścić kmosika. A może trzeba poczekać? Choć nic się nie dzieje, no ale, ale z drugiej strony, Krzysiek, skoro nic się nie dzieje, Czy to ruszy? Cholera go wie. Cia. Tam nic się też nie dzieje ciekawego w komputerze. A w sumie co by mi się miało dziać? Procesor chodzi. Dysk twardy nie mruga, jak widać. Pendrive siedzi. No update BIOSu zrobiliśmy prawidłowo, Krzysztof. Czy ty tego nie widzisz? Krzysztof mówi, że nic nie widzi. No. Co tam? Dobra, muszę przerwać, słuchajcie, no i zrestartować samemu. Tak, Krzysiu, pokazujemy, co się stało. Yy, to tak, tutaj mamy trochę łatwiej, bo BIOS, jak widzicie, siedzi w obudowie D I P osiem, więc możemy tak boczkiem, boczkiem, ale powoli, bo to delikatnie musi wyjść, bo nogi nam się pogną. Montujemy go, zamówiłem od razu programatorek, płyta padła trzeciego stycznia, programatorek doszedł. Wstawiamy go tak, sterowniki przychodzą na płytce. Ogólnie to jest wszystko piękne, łatwe, tylko żeby nam to weszło, żeby weszło, trzeba zwolnić. Sorry, ale nagrywam, dziecko małe muszę pilnować, wybaczcie. Takim wyżłobieniem okrągłym, jak do góry, jak macie na rysunku, jest takie wyżłobienie na naszej kostce. O, Krzysiek siedzi. Siedzi, musi dobrze wskoczyć. Dajemy pstryk i przenosimy się na komputer, gdzie to jest zainstalowany. Program uruchamia się bez instalacji, który jest do tego ustrojstwa dany. Ściągamy oczywiście plik BIOSu, pokażę Wam, dlaczego pomimo na filmie widzieliśmy było successful, to komputer się nie odpalił. Słuchajcie, próbowałem, wyjmowałem baterię, czyszczenie kmosa, srosa, nic nie dawało. Okazało się, może zaraz to Wam pokażę, że plik, pomimo że pisało successful, BIOS tego nie sprawdził, nie weryfikował tej sumy kontrolnej i po prostu yy, później jak próbowałem, to mi wyskoczyło, że coś jest z plikiem nie halo. Po ściągnięciu jeszcze raz pliku, tak Krzysiu, już wszystko poszło dobrze, ale oczywiście bez takiego czegoś już nam e, update się nie powiedzie, bo już płyta wiadomo nie stawała. Także przechodzimy na komputer. Dobra, przechodzimy na komputer. BIOS, jak widzicie, siedzi tak, jak go zainstalowaliśmy, niech to sobie leży. E, co robimy? Wyszukujemy tutaj na liście kostkę. Na tej kostce, jak weźmiecie aparat i zrobicie zdjęcie z lampą, odczytacie, że to jest Winbond dwadzieścia pięć Q sześćdziesiąt cztery. Dobra, otwieramy, wiecie co? Może spróbujemy tak, e, o ile mi Maluszek da znać. Maluszek da znać, BIOS chyba zły. O, chyba tym BIOSem tutaj wybieramy kapa, Asus Room. Cannot open, chyba... A czemu cannot open? Widzicie, chyba on po prostu był od razu, po prostu, ja napisałem, BIOS chyba zły. Bo to jest ten sam plik dokładnie, którym flashowałem dla was na filmie na początku, a teraz później go ściągnąłem jeszcze raz ze stronki. Jest w pliku tutaj.
O! I widzicie, wszystko działa. Co teraz robicie? Za dużo nie trzeba robić. Samo po wybraniu kostki piszę, że jest osiem mega. Patrzcie, Auto Option, Erase, czyli czyści kostkę, program oraz Verify. Ciskamy na auto, Erase Flash. Cio! <laughs> Cio jest? Krzysztof! Krzysztof, to ma być mały poradnik dla ludzi. Jak widzimy, idzie Erase, czyli czyści naszą kostkę, co by tam na niej było nagrane, nie nagrane. Chodź, tato Krzysia musi wziąć malutkiego. Chodź, popatrzymy, co tutaj się dzieje. Chodź. Ojeju, ojeju, co to jest? Tak, słuchajcie, Krzysiek nam pomaga. Ma dziewięć miesięcy, tak, Krzysiu, co tu się dzieje? Już chciałeś płytę główną złapać, tak? Krzysiek, kto złapał płytę główną? Dla taty. I komputerek nie działał, tato dobrze, że miał. Słuchajcie, teraz druga płyta siedzi. Zaraz wam pokażę. W tej chwili siedzi Z siedemdziesiąt siedem A G czterdzieści trzy właśnie w tej chwili. A jeszcze raz robimy update do płyty. Mam nadzieję, że to widać. Asus taki Z siedemdziesiąt siedem V L X dwa, czyli kastrat mocny, ale bardzo fajna płyta, mimo wszystko jest bardzo szybka. Jak na chipset Z siedemdziesiąt siedem, choć w sumie chipset jest dobry. Teraz już idzie co? Write flash, czyli mamy program, już nam wgrywa. To słuchajcie, od, instala, widzicie, rozrzucony jest w pobranych. Z płytki od razu zainstalowa, odpala się bez instalacji. Egzekiem ten programek do tego interfejsu z AliExpress. Linka wam podam, kto będzie chciał. No i zaraz zobaczycie, co będzie się działo. Idzie w write flash i później musi verify, czyli musi sprawdzić. Widzicie, widzicie, czyli tutaj nie ma lipy, on robi teraz verify. Jeżeli coś wyszłoby nie halo, no to zaraz błąd nam wyskoczy. Jeżeli zaraz będzie, e, wyskoczy nam zero zero trzy tam tutaj na dole, co widzicie, e, o tu, i będzie pisało program OK, czy tam auto OK, wszystko to znaczy, że jest OK. Teraz by wyskoczył już jakiś błąd. W tej chwili, jak idą te hmm, kropki postępu, wyskoczyłby nie Krzysiu błądzik, e, bo wcześniej jak odpalałem ten plik pierwszy, to mi w trakcie verify wyskoczył błąd, a teraz jak już biorę open, to już nie chcę go, widzieliście, otworzyć, a plik jest ten sam, tylko po prostu nie wiem, słuchajcie, czy problem był w U S B, na który w pendrive'ie, z którego robimy update pod BIOSem, więc chyba bezpiecznie wychodzi, jak da się, a da się Asusa przecież zrobić update jakby z poziomu Windows. Generalnie poczytajcie sobie w płytach, tak żeby, jakie, czy to BIOS weryfikuje, czy program spod Windowsa weryfikuje wasz pobrany plik, czy pasuje, czy nie ma błędów. Bo jak widzieliśmy na początku filmu, wbrew pozorom, update poszedł successful, ale chyba po prostu BIOS nie zrobił verify, że tak powiem, czyli weryfikacji poprawności. O, i co tutaj pisze? Ready, autocomplete. I słuchajcie, Mamy tak, Krzysiu, który był to rodzaj wersja BIOSu, właśnie ten pięćset jeden, dwadzieścia pięć zero jeden, najnowszy. I co robimy? W tej chwili już kostka do góry wajcha. Wyjmujemy kostkę, wkładamy na płytę główną. No i robimy test, czy nas Asus odpali, czy nie. Ale myślę, że odpali. Dobrze, mamy jedną kostkę pamięci, podłączony H D M I, mamy klawiaturę podpiętą. Zasilanie, drugie zasilanie do C P U pożyczyliśmy z aktualnej, widzicie, u mnie nie ma lipy, jest M S I, na tym teraz działaliśmy. A to jest nasz Asusik. Co robimy? Oczywiście podkładka, żeby blachy nie dotknęły, żeby zwarcia nie zrobić, widzicie? Także tutaj się upewnić, czy tam kurde obudowy metalowej. Niestety nie mam drugiego zasilacza. Włączamy zasilanie. I teraz tutaj z worka. Chyba tutaj trzeba. Dobra, coś tam poszło. Tak, Krzysiu, odpalamy system. Ruszył wentylator. Na razie jest pomarańczowa kropka, nie idzie system. Jest! <laughs> Dobra, spróbujmy. Okej. Który numer BIOSu? dwa pięć zero jeden. Jak mówiłem, tutaj jest Core i trójka. Taki testowy dla mnie procesorek leży, śmieć. Warty dwadzieścia złotych, a tutaj Core i siódemka siedzi. Więc wiecie co, teraz zrobię testy po prostu, która płyta będzie wydajniejsza, czy Asus, czy M S I. Oba są na tym samym chipsecie Z siedemdziesiąt siedem. Czekajcie, Advanced wejdźmy. Tak, sześć już, tato idzie. Także sorry bardzo. Filmek szybki, bo synek nie daje mi, że tak powiem, czasu, żeby coś tam ciekawszego nagrać. trzy trzysta to jest Core i trzy dwadzieścia X. Tak, zobaczmy, czy jeszcze raz się tutaj dioda zielona się pali. Krzysiu, wszystko działa, procesorek jak jest. Także widzicie, bez niestety takiego interfejsu prostego, który wam pokazywałem, do którego link wam podał, mm, podam. No niestety ta płyta by leżała, by musiał do jakiegoś serwisu dać, a że postanowiłem sam spróbować, nigdy nie robiłem takich update'ów z wykorzystaniem programatora. Jak widzicie, wszystko się udało. Także zweryfikujcie, zobaczcie, czy z pod BIOSem lepiej jest robić update, czy jednak pod Windowsem, bo u mnie, jak widzieliście tutaj, nie było żadnej weryfikacji pliku, czy po prostu plik jest nieuszkodzony, czy suma kontrolna się zgadza. To tyle, mam nadzieję, że filmek się spodobał, a Krzyś mi pomógł. Na razie.